Cześć, zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Icewind Dale dwa. A słuchajcie, udało się, bębny spod fortecy zostały zniszczone. Mało tego, zrobiliśmy to w taki sposób, że żaden szaman nie zdołał wznieść alarmu, czyli pobębnić sobie w ten bęben. Dzięki temu nie zaalarmowaliśmy fortecy, a jak na razie bardzo dobrze nam idzie. Zrobiliśmy obecnie taki ośmiogodzinny odpoczynek, trochę żeśmy e, Jozan trochę tutaj opatrzył rany naszej drużyny. No i będziemy ruszać dalej. Tylko zobaczymy jeszcze, bo tutaj takie przedmioty ciekawe dosyć znaleźliśmy przy ciałach orków. Pierwsza rzecz to mała tarcza wytrzymałości. Dodaje plus pięć do punktów życia. Dosyć ciekawa rzecz. Tylko że komu byśmy dali taką tarczę? Nie wiem, Tordek? Nie, to się w ogóle nie kalkuluje ta zmiana. Taki miecz, półtora ręczny miecz wyładowań. To jest bardzo ważne, pięćdziesiąt procent szans na zadanie dodatkowych obrażeń od elektryczności, ale nie mamy niestety nikogo, który by władał taką bronią. Ostra strzała zwiększa szansę zadania krytycznego ciosu. To chyba dla barda będzie wesoły krótki róg, czyli jakiś taki flet poprzeczny. Podczas gry instrument rzuca błogosławieństwa. Niestety nie mamy barda żadnego w drużynie. No i ostatnia rzecz, mikstura mniejszego lustrzanego odbicia. Postać, która wypiła miksturę, czyli takie czar obronny, to jak najbardziej dla... Rzućmy od razu Miley, może się przydać.
Słucham.
Dobra, to ruszajmy dalej w drogę,
Jestem gotów. Ruszamy.
bo próbowaliśmy się, znaleźliśmy taką bra- bramę na wschodzie, tylko że nie chcieli nas przez nią przepuścić. Powiedzieli, że musimy najpierw znaleźć klucz. Próbowaliśmy oszukać tam wartownika, ale nie dał się nabrać. Ale klucz znaleźliśmy przy jednym z ciał. Jakiś dowódca miał. Nie podoba mi się, bo tak, któraż to godzina jest. Dwunasta, samo południe. Drizzt dosyć mocno cierpi.
Gotów.
Nadal jest jeszcze nieprzyzwyczajony do tutaj światła słonecznego.
Niech Jozan ześle na nas błogosławieństwo Lathandera. Dodatkowo może niech rzuci na siebie siłę byka od razu.
Mistrzu?
Miley, to jest z kolei może rzuć zwinność kota na siebie. No jakoś to wygląda.
Zamieniam się w słuch.
Jozan, ty jeszcze może rzuć na siebie ochronę przed złem. A, rzuć też od razu na Drizzta. Bo on ma strasznie przerąbane teraz w dzień. No to zaczynajmy. Może Lidda podejdź tam do bramy.
Tak, gotowiutkie.
No, tak jak myślałem. Nie będzie tutaj na pewno łatwo. Ty nie, Trugnuk. Giń, Karle. <laughs> No tak. Jeżeli chodzi o Liddę, to na pewno nie jest naj... Kurczę, nie zdąży przeładować kuszy.
Tu jestem, mam cię.
Powiedz, czego żądasz?
Meili, weź ty ich poczęstuj od razu tym, tymi kulami z Niloka.
Na wezwanie.
A my się tu już ustawmy odpowiednio w pozycji bojowej.
Hmm. Tak, ila usta, ili za usta, ili.
W czym mogę pomóc? Naprzód.
Dobra.
Czego ode mnie wymagasz?
To może tak. Na flankę Jozan, Drizzt tutaj.
Twoje słowo jest jak rozkaz. Aluwe.
Słucham? Niczym błyskawica.
Aha, łatwizna.
O kurczę, idzie troll.
Czym mogę pomóc, Ilares? Elenda.
Może trolla niech weźmie Drizzt.
Czym mogę służyć? Oczywiście.
Tordek, ty bierz tutaj tego. To jest dowódca, jakiś Garg.
Co mam zrobić? Z drogi!
Chcesz czegoś ode mnie? Żaden problem.
Dobra.
Ustakła tak. Mala Słucham cię. Twoje słowo jest jak rozkaz.
Tak, naprzód.
Czego sobie życzysz?
Kurczę, tutaj dalej idzie jakaś ekipa. Może tutaj spróbujmy rzucić. Oberwią też nasi, ale...
Moje życie jest... Rozumiem.
Dobra, wszyscy oberwali trochę, ale miejmy nadzieję, że
Hmm.
Co mam zrobić?
nasi przeciwnicy oberwali
Już się robi.
Tak, Aluwe.
mocniej.
Gotowam do pracy.
Poważne rany. Średnie rany. No nie wiem, komu, kto największą...
Czekam na polecenie.
To potrzebuje naj, najbardziej pomocy.
Odejdź, zanim przybędą droły. Albo módl się o szybką śmierć.
Twoje rozkazy? Natychmiast.
Czekam na wskazówki.
No, wygląda na to, że Tordek potrzebuje naszej pomocy.
Wkrótce się domknie.
Tordek spróbuje zaflankować od tyłu. No, obrywa tu dosyć poważnie.
Stań.
Dzień.
Dobra. Dobra, słuchajcie, odejdźcie na bok, ja się zajmę tym trolem.
Jestem gotowy. Gotów? Naprzód. Tak, i rozumiem. Gotów.
Rzucimy tutaj słoneczny żar. No dobra.
Zamieniam się w słuch.
To co oni mieli przy sobie?
Działamy.
Trochę złota. Biżuteria. I złoto. Dobra, to będzie wszystko chyba.
Na wezwanie.
Oj, biedaki. Muszę zacząć od leczenia was. Drizzt żeś dosyć mocno oberwał. Jakieś czary tutaj kapłańskie mam. Tordek. No i chłopaki chyba wypijcie sobie też po miksturze.
Czego ode mnie wymagasz?
W czym mogę pomóc?
Czego ci trzeba? Słucham cię.
Dobra.
Słucham.
No to ruszajmy dalej. Lidda, zrób tutaj rozpoznanie.
Co trzeba zrobić? Łatwizna.
No tak, w dzień jest trochę trudniej się schować. Czy to już wszyscy przeciwnicy? Dobra, jest tu jakieś wejście do jaskini. Dobra, możecie przyjść.
Jestem gotowy. Twoje słowo jest jak rozkaz.
No dobra, jest tu jakaś jaskinia.
Ruszamy.
Spróbujmy do niej wejść. Miley, czy możesz nam coś powiedzieć o tym miejscu?
Powiedz, czego żądasz?
Ta okolica jest bardzo uczęszczana, chociaż jest tu pełno śladów, zdecydowanie najwięcej z nich pozostawiły stopy goblinów. Są tu również wygłębienia, które wyglądają jak ślady po uderzeniach włócznią. Prawdopodobnie są to tropy wielkich pająków. Hm. To ciekawe, że pająki zostawiły ślady jak po włóczni.
Cokolwiek zechcesz.
Ale może to szczegół.
Łatwizna.
Dobra, Lidda. Spróbuj się rozejrzeć tutaj. Nie wiem, czy iść w prawo. Korytarz się rozwidla w prawo i w lewo. Są tu jakieś drzwi.
Dobra.
Słucham? Wedle rozkazu.
Ustawimy się tak. I Jozan, spróbuj podejść do tej bramy.
Zamieniam się w działamy.
Ale też prawdopodobnie nas nie przepuszczą tak łatwo przez nią. Nie przejdziemy. Te drzwi wyglądają dobrze. Wartownik. Hasło. Hm, no chyba tego Trugnuka żeśmy znali, ale to ciekawe czy... No nic, spróbujmy. Źle. No to tędy nie przejdziemy. Te drzwi. Zobaczmy, co tam pisze o tych drzwiach. Te drzwi wyglądają na dobrze zabezpieczone. Aby wejść do środka, najprawdopodobniej potrzebny będzie klucz lub hasło. No to bardzo podobna sytuacja, jaką już mieliśmy.
W czym mogę pomóc?
A, drizzt ma takie samo zdanie o tym miejscu.
Dobrze.
Na wezwanie.
To ustawmy naszą grupę tutaj uderzeniową.
Haj!
Czym mogę służyć? Załatwione.
Elendar, zaufaj.
Co mam zrobić? Wedle rozkazu.
Tu jestem.
Ty, Lidda, spróbuj zrobić rozpoznanie.
Gotowiutkie.
Głupie orki, czyli pewnie tu jest jakaś siedziba. Gobliny są niepocieszone, bo orki im wyjadają jedzenie. Hm, dobra. Rzućmy może tutaj oliwę. O kurczę, ale żeśmy dostali. Nadchodzą, szykujcie się.
Czego sobie życzysz?
Jak nadchodzą, to ja im przygotuję tutaj przywitanie gorące, ciepłe powitanie ognistą kulą.
Tak.
Tordek nie mógł wytrzymać jak zwykle.
Czekam na polecenie.
Dobra, to teraz na ochłodzenie to rzucimy im jeszcze kulami tutaj z Niloka. Wleciał tutaj work.
Aha, łatwizna. Patrz, jak się to robi.
Czekam na wskazówki.
Usta kłart.
Ogień Faerie przez Drizzta.
Czego ode mnie twoje słowo jest jak rozkaz?
Co mam zrobić? Już się robi.
Moje życie jest tak. Patatan!
Kurczę, dostaliśmy jakimś brzydkim zaklęciem chyba.
Mistrzu?
Dobra. Nie, nie, nie ruszajcie się tam.
Słucham cię. Twoje słowo jest jak rozkaz.
Powiedz, czego z drogi? To będzie twój koniec.
<laughs> Tordek jak zwykle się wyrywa. No dobra, jest to jakiś przeciwnik do walki wręcz, to ruszajmy na niego.
Słucham. Ruszam.
Twoje rozkazy?
Tordek znowu obrywa.
Naprzód.
Słucham?
Coś, co ten szaman tutaj grabi.
Co mam zrobić?
Poczęstujmy go magicznymi pociskami.
Jestem gotowy. Twoje słowo jest jak rozkaz.
Dobra, może my się tu wstrzymajmy.
Haj.
Będziemy walić z dystansu.
Czego sobie życzy? Niczym wiatr w konarach drzew.
Dobra.
Zamieniam się w hajt.
Niech przejdzie Jozan też na walkę z dystansu.
Czekam na rozkazy.
Jakiś goblin tu się zaplątał.
Oczywiście.
Czekam na polecenia.
Na wezwanie. Dziś jest dobry dzień na umieranie.
W czym mogę pomóc? Dobrze.
Dobra, Tordek, ty się wycofaj lepiej do tyłu. Dobra. Nasza drużyna tutaj
Czego ode mnie wymagasz?
Czekam na wskazówki.
do walki na dystans. Co to za goblin gwardzista?
Słucham cię. Przywdziej na twarz maskę śmierci.
Kurczę, Tordek, coś ty zrobił. Miazga po prostu.
Słucham.
Dobra, Tordek potrzebuje leczenia. I to poważnego leczenia. Leczymy poważne rany. Ktoś tam nam wyskoczył.
Mistrzu?
Hmm. Jestem gotów.
Kurde, co za...
Hajt.
Zepsułem leczenie, tak?
Powiedz, czego żądasz? Niczym wiatr w konarach drzew.
Zepsuliśmy jeden czar. Kurde.
Gotów.
No tak, poszedł się walić.
Słucham? Wedle rozkazu.
Zamieniam się w słuch. Działamy.
Ból trwający od twych narodzin wkrótce się skończy.
Czym mogę służyć? Już nie żyjesz.
Na wezwanie.
Dobra, Jozan, weź tu chociaż trochę tego Tordeka. Podlecz.
Znaleźliśmy jakieś takie kapłańskie czary.
Co mam zrobić? Wedle rozkazu.
Dobra, ustawcie się tutaj.
Czego ode mnie wymaga? Działamy.
Widać, że te gobliny uciekają przed nami.
Czego sobie życzysz? Czekam na polecenia.
Tak.
Słucham cię. Słucham.
Co mam zrobić? Już się robi.
Jestem gotowy. Robimy.
Nie wiem, na co czekają. Dobra, niech każdy bierze swojego.
Czekam na wskaz z drogi.
Gotów. Robimy. Dziś jest dobry dzień na umieranie. Zamieniam się w słuch. Hmm.
A ciekawe, czy narobiliśmy...
Niczym miecz przez źdźbło trawy.
Czy narobiliśmy tutaj dużego hałasu? Bo tak, wygląda to tak, że im mniej tutaj narobimy hałasu, tym prawdopodobnie większe doświadczenie dostaniemy za zdobycie tej lokacji. No ale to myślę, że w następnym odcinku już. W tym odcinku będzie wszystko.
Na wezwanie.
Musimy sobie tutaj odpocząć. Ustawimy wartę. Na warcie stanie Lida, będzie pilnować tutaj wejścia.
Chcesz czegoś ode mnie? Łatwizna.
A z drugiej strony stanie sobie Miley. Będzie nasłuchiwać, czy nikt tutaj nie idzie.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
A my musimy tutaj odpocząć, szczególnie Tordek musi sobie, musimy opatrzyć Tordeka, żeby był przygotowany do dalszej walki.
Czego ode mnie wymaga?
Dobra, w tym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie i zapraszam Was już do następnego materiału. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!